Patrzcie na kupę! Ej, patrzcie na kupę! Ej, patrzcie na kupę!
Jeszcze kilka minut, aby oficjalnie ten festyn otworzył nasz jubilat.
Ponieważ dzisiejszy festyn od...
Świętowanie takie tu pod namiotem. Pogoda jest piękna, ładna, zamówiona. Duch Święty działa, tak działa, powiedział, że będzie wszystko dzisiaj dobrze. Także
Pierwszy na festynie parafialnym w tak licznym gronie, bo oczywiście przedszkole już występowało, ale dzisiaj pierwszy raz w tak licznym gronie. Korzystając z okazji też chciałabym księdzu proboszczowi w imieniu naszej placówki, pracowników i dyrekcji przedszkola złożyć najserdeczniejsze życzenia. Święto mamy. Chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim mamom, i tym młodym, i tym starszym, wszystkim wszystkiego naj, naj, najlepszego. W utworach, które dzieci zaprezentują, jest także akcent właśnie mówiący o mamie i o tacie.
Dlaczego lubię jabłka i krówki, a wcale nie chcę zjadać pietruszki? Dlaczego czasem boli mnie brzuszek? To jest siebie, chcę więcej wiedzieć, o sobie wiedzieć chcę. Odkrywam siebie, poznaję siebie, chcę więcej wiedzieć, o sobie wiedzieć chcę. Chcę więcej wiedzieć, o sobie wiedzieć chcę. Pokrzywam pawy, odkrywam siebie, poznaję siebie, chcę więcej wiedzieć, o sobie wiedzieć chcę. O.
Mały Jeżyk na bębenku gra. Ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam. Ram tam tam, ram tam tam, ram tam tam. Na grzechotkach grają misie dwa. Szu, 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 szu. Szu, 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 szu. Młody dzięcioł w drzewo puka tak. Stuku, puk, stuku, puk, stuku, puk. Stuku, puk, stuku, puk, stuku, puk. Tam, tam, tam. Dwa motylki się spotkały, la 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 la, skrzydełkami zamachały, la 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 la, poruszyły wąsikami, la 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 la. Potem siadły na źdźbło trawki, la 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 la.
Łapki, łapki w górę, łapki aż do chmury. To jest ulinkowy taniec. Tupnij nóżką lewą, tupnij nóżką prawą. I podskocz teraz, bardzo, bardzo żwawo. Podnieś rączkę lewą, podnieś rączkę prawą. Pomachaj nimi, nóżką prawą. I podskocz teraz, bardzo, bardzo żwawo. To jest ulinkowy taniec. To jest ulinkowy taniec. Łapki, łapki w górę, łapki aż do chmury. To jest ulinkowy taniec. Dzieci go kochają, dzieci pomachaj nimi i klaskaj trochę lewą, podnieś rączkę prawą. Pomachaj nimi i klaskaj brawo. Tupnij nóżką lewą, tupnij nóżką prawą. I podskocz teraz, bardzo, bardzo żwawo. To jest ulinkowy taniec. Łapki, łapki w górę, łapki aż do chmury. To jest ulinkowy taniec. Dzieci go kochają, dzieci
I tatą. Piosenka o przedszkolu. Drugie, gdy smutno mi i źle. Następnie mucha w mucholocie, ługi bugi, no i piosenka dla mamy i taty, czyli z mamą i tatą.
Tak jak wszystkie nasze dzieci, bo nasze przedszkole to jedna rodzina. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. W przedszkolu, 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 hej, hej, cieszmy się. W przedszkolu, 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 bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy. A potem swej mamie z radością, ochotą możesz wszystko to wyjawić, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, hej, hej, wszystko mija czas. Tańczymy, śpiewamy, zabawy już znamy, więc i ty się z nami baw. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Małe czy duże, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Gdy smutno ci źle, gdy płacało, humorek się poprawia, gdy świetna zabawa Do przodu zrób dwa kroki i złap się pod boki. A teraz klaśnij w ręce, jak w każdej piosence. Gdy smutno ci jest, gdy warczysz jak pies. Piękna zabawa, do przodu zrób dwa kroki i złap się pod boki. A teraz klaśnij w ręce, jak w każdej, i baw się wesoło, humorek się poprawia, gdy świetna zabawa. Do przodu zrób dwa kroki i złap się pod boki. A teraz klaśnij w ręce, jak w każdej piosence. Cioci, brata, żono, dzieci. Mucha, mucha, mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci. Mucha, mucha, mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci. Chodźcie, mucholot! Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci. Mała mucha tak daleko jeszcze nigdy nie leciała, więc na tak daleką podróż wiele rzeczy spakowała. Mucha, mucha, mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa lądujemy, ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy, pod górę startujemy, gdy siadamy, lądujemy, ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy, udajemy, że latamy, pod górę startujemy, gdy siadamy, lądujemy, ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy, pod górę startujemy. Pokręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Mugi, mugi, ahoj. Mugi, mugi, ahoj. Mugi, mugi, ahoj. I od nowa zaczynamy taniec. Do przodu lewą rękę Lewą rękę daj do przodu, lewą rękę daj i pomachaj nią. Poprzyj bugi, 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 trzeba pokręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Bugi, bugi, ahoj. Bugi, bugi, ahoj. Bugi, bugi, ahoj.
Czasem jakaś ciemna chmura burzę zwiastuje. Mina robi się ponura, uśmiech prędko psuje. Nic się zwykle nie układa i nic nie wychodzi. Cały świat ma kolor szary, sufit i podłogi. Na te wszystkie złe koszmary nie działają żadne czary. Lecz gdy tylko się zjawiasz, to się wszystko zmienia zaraz.
Uśmiecham się, znikają smutki, te malutkie, bo z nimi przecież nie może być źle. Tańczy mucha tuż nad głową i spać nie pozwala, a sukienka ulubiona gdzieś się zapodziała. Dodam jeszcze kucnie z bratem i gotowy już ambaras. Znowu kaszka na śniadanie, chyba się rozpłaczę zaraz. Na te wszystkie złe koszmary nie działają żadne czary, lecz tylko się
Wiewiórki, Holiday, Zostań moją przyjaciółką oraz Moja mama jest kochana i na zakończenie Kaczuchy.
Przyleciał motylek na łąkę, zobaczył maleńką biedronkę, pomachał jej skrzydłami, zachwycił kolorami. Motylku, motylku mój, ach nie mogę Żyć twoim mężem pragnę być. Biedronko, Biedronko ma, cudowna jest sukienka twa. Bez ciebie.
Na majowej łące świerszcze dają koncert. Cyk, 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 cyk. Nutkę taką samą zaśpiewamy mamo, tak jak świerszcze zaśpiewamy mamo. Cyk, u, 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 u. Nutkę taką samą zaśpiewamy mamo, tak jak żabki zaśpiewamy mamo. Na majowej łące boczki dwa, tak jak boczki zaśpiewamy mamo. Mamo, tak jak wszyscy zaśpiewamy mamo.
Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.
Kolorowy świat jest tak piękny wokół nas. Niczym tęcza pełna barw, narysuje cały świat. Dzisiaj przyszedł do mnie list z tak dalekich stron. To od ciebie kilka słów, załączony tęcza. Spełnią się wszystkie nasze sny, twoją chcę przyjaciółką być. Napisz mi, że mnie też zbierasz skarby swe, czy szkatułkę tak jak ja. Bransoletę bawić się, choć na krańcach świata nasze domy są. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas nowych przygód wiele. Narysuję dla mamy słoneczko, ładne kwiatki i tęczę nad rzeczką. Narysuję dla mamy serduszko, kolorowe sny pod poduszką. Narysuję dla mamy motylka, białe róże, stokrotka i bez. Mama kochana jest, bo moja mama jest kochana, zawsze wesoła, roześmiana. To ona pokazuje mi cały świat, dla niej jestem wiele wart. Dla mojej mamy jestem słoneczkiem, świetny wiersz. I na ucho mu szepnę słów kilka. Tato, ja tak bardzo kocham cię. Narysuję dla taty serduszko, złoty zamek na wzgórzu wśród drzew. Narysuję mu księżyc na dali. Kochani, dla nich rysuję, dla nich śnieg. A kiedy jestem kwiatkiem dla nich, to bardzo, bardzo
Cieszę się. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma. Kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma. Kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma. Kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek. Lubią w kółeczku kręcić się, chlapać się wodą i figlować, koziołki fikać i bawić się. Kaczuszkę chlapać się wodą i figlować, koziołki fikać i bawić się. Gdy kaczuszka tańczyć chce, to skrzydełka tańczą jej i kuperek tańczy też. Kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszka tańczyć chce, to skrzydełka tańczą jej i kuperek tańczy też. Kwa, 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 kwa. I wszystkie małe żółte kaczki dziś zrobią sobie wielki bal. Zamoczą wodą swe kubraczki, potem popłyną. Za rybkami gonią ten kwa, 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 kwa. Gdy kaczuszki bawią się, to pływają tuż nad dnem, za rybkami gonią ten kwa, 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 kwa.
Być może w przyszłym roku też się pojawimy, ale to nie od nas oczywiście zależy. Jeszcze raz chciałabym wszystkim mamom, ponieważ za 2 dni jest święto mamy, złożyć najserdeczniejsze życzenia wytrwałości, cierpliwości, no i tego, czego sobie mamy kochane.
A w dalszym ciągu trwa nasz festyn. Zapraszamy na wypieki matek różańcowych, na